To był kawał muzyka, Jezusie Maryjo, ale to kawał muzyka.
Geniusz nie zdający sobie sprawy z tego, że nim jest.
Najweselszy muzyk świata.
A to, że był wybitnie zdolny, powtarzam to, wybitnie zdolny, no to, to jest sprawa jakby oczywista.
I rock, i fusion, i funk, i R and B.
Kiedy grał intra na przykład do ballady garażowej na koncertach, to tam grał takie akordy, że w tabeli chwytów gitarowych nie ma takich akordów, są same zagraniczne.
Solo po prostu jak Formuła jeden, można powiedzieć.
Wydaje mi się, że w mojej muzyce słychać dużo Jakubka, to zdecydowanie.
Wszyscy, wszyscy go kochali.
Na pewno, na pewno stał zdecydowanie po jasnej stronie mocy, grając przy tym nieprawdopodobnie dobre dźwięki.
Zbyszek jest, no, jest obecny tutaj, chociażby w naszych opowieściach. I zostanie. Takich osób się nie zapomina.